W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o spotkaniu Pana Jezusa z pewnym bogatym człowiekiem. Przychodzi on i zadaje bardzo ważne pytanie. Jak powinien żyć, aby osiągnąć życie wieczne? Na początku Pan Jezus mówi temu człowiekowi o przykazaniach. Dowiadujemy się, że ten człowiek przestrzega przykazań od lat swojej młodości. Później słyszymy jedno bardzo ważne zdanie, że Pan Jezus spojrzał na tego człowieka z miłością, a następnie poprosił go, aby zostawił wszystko, co ma, sprzedał, rozdał ubogim i poszedł za Panem Jezusem. Niestety słyszymy też, że ten człowiek nie był gotowy rozdać swoich majętności i pójść za Panem Jezusem, więc odszedł zasmucony. Chciałabym, żebyśmy się skoncentrowali na tym zdaniu, w którym słyszymy, że Pan Jezus spojrzał na tego człowieka z miłością i zastanowili się, gdzie my spotykamy spojrzenia miłości w naszym dzisiejszym dniu i ogólnie w naszym życiu. Myślę, że szczególnie jesteśmy obdarowywani takim spojrzeniem przez naszych bliskich, przez rodziców, znajomych, przyjaciół, nauczycieli. To są spojrzenia, które przemieniają nasze życie, które często uzdalniają nas do robienia wielkich rzeczy. Problemem tego człowieka z Ewangelii, myślę, było to, że on nie zauważył tego spojrzenia Pana Jezusa. Bo gdyby tak było, to ta miłość zawarta w spojrzeniu nie pozwoliłaby mu odejść zasmuconym. Myślę, że to był taki moment, który mu umknął w tej całej historii. W związku z tym, o czym już powiedzieliśmy, o czym usłyszeliśmy w Słowie Bożym, chcę nas zachęcić do uważności, do tego, abyśmy nie przegapili żadnego spojrzenia miłości w naszym życiu, ale też, żebyśmy potrafili takim spojrzeniem miłości obdarowywać osoby, które spotykamy na co dzień. Tego z całego serca sobie i Wam życzę. Powodzenia.